O, jest i kotek. Chodź ten. Szukam jakiegoś tła, żeby nawet kotek przyszedł. Komplet. Zapraszam na film. Wreszcie, wreszcie zmęczyliśmy tego Iwana, właściwie to ja. Długo to trwało, ponieważ pomagał mi Czarek przy redakcji tekstu Cezary. To umowa z nim jest taka, że zamieszczamy ten film na jego kanale. Tam znajdziecie, wielbiciele Iwana znajdą u niego jeszcze kilka innych filmów z Iwanem. No i cóż, aha, za około miesiąc myślę, ten film się ukaże na zapasowym kanale jeszcze. O grach. To jest na temat gier. Film jest dla rodziców, dla dzieci, chyba starszych, taka instrukcja. A instruktaż dla rodziców. Zapraszam. Link w opisie, w opisie pod filmem i w pierwszym komentarzu, takim przypiętym, który się będzie pokazywał wysoko, jako pierwszy szukajcie, bo pytań jest wiele, mamy chyba nowych słuchaczy i pytają. I na drugim zapasowym kanale Michał X L sześćset pięćdziesiąt prawdopodobnie za około miesiąc upublicznię ten film. Kto chce, zapraszam na kanał Cezarego.